Witam. Dzisiaj pokażę, jak ustawić rozrząd w silniku dwa przecinek cztery litra w T cztery, kod silnika A A B. Więc tak. Zaczynamy od ściągnięcia sobie tutaj tej osłony. No ale po kolei. Powiem może najpierw, jak to rozebrać. Ściągamy tutaj tą osłonę. <clears throat> Dekiel. Tutaj osłonę plastikową od strony pompy wtryskowej. I musimy ustawić, ustawić sobie wał w górnym martwym punkcie. Tutaj. O, nie wiem, czy to widać. Tu jest taka zaślepka. Trzeba ją wyciągnąć. I jest tam na kole zamachowym napis O i T. I po środku jest taka kreseczka. I trzeba sobie z-, na nią ustawić w tym punkcie. I, i musi być też ustawiona pompa wtryskowa. Tutaj jest takie wycięcie. I wycięcie jest też, wycięcie jest też tam w bloku. Widać to tam. I wtedy mamy, i wtedy mamy ustawiony w tej, tej pozycji rozrząd. I przystępujemy do demontażu. I jeszcze wcześniej trzeba użyć takiego trzpienia i zablokować pompę wtryskową. Tutaj. I w tym momencie, w tym momencie należy odkręcić tą śrubę i ściągnąć ten pasek razem z tym kołem. Najlepiej sobie jest zaznaczyć tutaj na pasku punkty, żeby po prostu przenieść cechy na nowy pasek i założyć nowy pasek. Trzeba odkręcić oczywiście koło zamachowe, tą oto śrubę, to koło. Tutaj mamy cztery imbusy szósteczki i tą potężną śrubę dwadzieścia siedem.
I mamy rozebrany rozrząd. Co dalej? Dalej należy odkręcić to kółko, zdjąć sobie pasek razem z tym kołem, z tą rolką prowadzącą. Tutaj mamy pompę wody w tym miejscu pod deklem. Ja już to złożyłem, dlatego nie pokażę. Odkręcić, odkręcić tą śrubę, zbić to koło, żeby ono nam chodziło. W tym miejscu, w tym miejscu mamy wycięty wałek rozrządu. Jak nie mamy tego koła już, mamy to koło zdjęte. Mamy wycięty wałek i wkładamy ten płaskownik z zestawu blokad. Na głowicy ma się nam zeprzeć i wsuwamy. Dodatkowo jeszcze trzeba użyć dwóch szczelinomierzy, żeby ustawić wałek w pozycji równej, żeby po prostu nie było luzu na głowicy. Sztywno ma wejść. Używa się do tego dwóch szczelinomierzy. Co dalej? Dalej zakładamy sobie ten paseczek. Od, zaczynamy od y, zakładania na wale. Wale, rolka, y, pompa wody i kończymy tutaj w tym miejscu i dociskamy pasek, żeby nam po prostu wszedł. Pompę mamy na fasolkach. Pokażę na starej. Jak mamy już założoną pompę, wkładamy sobie tutaj trzy śruby. Znaczy tej nie wkładamy, bo ta jest z osłoną przychodzi. Trzeba założyć osłonę. Wkładamy sobie tutaj dwie śruby, potem tą plastikową osłonę i tutaj śrubokrętem najlepiej napinamy pasek, pchając tutaj sobie tak, żeby nam się pasek nie skręcał więcej niż dziewięćdziesiąt stopni. Nie może nam się on więcej skręcić. No i jak mamy, trzymamy sobie śrubokrętem tutaj, no i dokręcamy te trzy śruby. Jak mamy już założoną osłonę plastikową.
I jak, jak sprawdzamy napięcie? W tym miejscu ten pasek nie może nam się więcej skręcić. Nie może nam się więcej skręcić. Wtedy jest dobrze napięty. Dokręcamy tą śrubę sto niutonometrów. Przepraszam, osiemdziesiąt pięć niutonometrów. I, i mamy rozrząd zrobiony. Teraz zakładamy jeszcze ten pasek od pompy wtryskowej i tą śrubę razem zakładamy z tym kołem. Najpierw ten pasek na dole i z tym kołem, z tym kołem zakładamy razem pasek. Tak jak mówiłem, najlepiej sobie zaznaczyć na starym pasku, potem przenieść te znaki i dokręcić tą śrubę momentem sto niutonometrów. I to wszystko. Potem oczywiście dwa obroty wałem, czy nic nie koliduje, i składamy fureksa dalej. Dzięki, hej.